Porządnie sobie wycieramy przy włosach też. Może mi to trochę spadło podczas mycia.
Dobra. Wytarte.
Dobra, teraz nakładamy tą przepiękną maseczkę.
Przepiękną.
Pasuje nam dzisiaj właśnie do bluzek, a więc otwieramy unboxing.
<laughs> Unboxing.
<laughs> Czekaj, czekaj. <laughs> Sorry. Dobra, tutaj szybko to robię. Trudno się trochę otwiera. To jest takie trochę kremowe.
Wygląda fajnie.
Ja chyba miałam właśnie inny jakby kolor. To była malina, wtedy chyba śmietana. Nie wiem, coś w tym stylu.
<laughs> Malina śmietana.
Tu jest trochę, to później. Dobra, teraz będziemy trochę dawały na ręce i moje pierwsze.
Wygląda fajnie.
Tutaj pokażemy.
Tutaj właśnie <laughs> nakładamy.
O, to jest właśnie takie coś. Tego jest dużo, dlatego
Ej, ładnie pachnie, szczerze.
zapach taki waniliowy.
Tak, mega wanilia, takie typowe wakacje się kojarzą.
Dobra. Właśnie już za niedługo wakacje, nie wiem, czy się...
<laughs> Bo teraz jest przerwa świąteczna.
Tak, no przynajmniej właśnie my dzisiaj skończyłyśmy już.
Tak, dobra, nakładamy.
Dobra, chyba wszystko.
<laughs> Wygląda super.
Jeszcze sobie możesz tam dawać.
Tutaj.
No to jest trochę. Dobra, nie wiem.
Juhu.
<laughs> Szybko to robimy.
Dobra.
Rozsmarowujemy i to jakby nie na jakby usta i na brwi czy coś w tym stylu. O, tu się przybliżę trochę, żeby było nas widać.
Mega ładnie pachnie.
Wiecie, to pachnie tak pięknie.
Takie typowe już wakacje się zbliżają, jejku.
I właśnie równo to wkładamy. Jeszcze tego jest bardzo dużo, więc na dwie osoby to jest idealne.
No to prawda. Na dwie osoby nawet wyszło mega dużo.
No więc na dwie osoby polecamy. Nie kupiłam to w Sinsayu. <laughs> Właśnie były te dwa kolory, ale kiedyś też widziałam takie z BFF, ale no niestety nie kupiłam. Ale może kiedyś jak będą, to kupię. A więc dobra, my już nałożyłyśmy.
Tak.
W takim razie chyba, no przynajmniej ja.
No, trochę jeszcze nam tego zostało.
A więc teraz to sobie spłuczemy. No i widzimy się już raczej po ściągnięciu.